Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na jesienny haul zakupowy polskiej marki Varlesca. Słuchajcie, firmę tą znam już od dawna, zamawiałam u nich już nieraz, mają fajne ubrania, bardzo mi się podoba sposób, w jaki prowadzą swój sklep, w jaki prowadzą profil na Instagramie, tam ich znajdziecie, bez problemu zamówicie ubrania, bezproblemowy jest kontakt z obsługą klienta, jakieś zwroty, wszystko. Od tej strony serdecznie Wam polecam. Zamawiałam od nich już nie raz i tak naprawdę prawie zawsze byłam zadowolona. I mam tutaj właśnie kilka ubrań, które oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Mam tutaj kilka ubrań, takich już typowo jesiennych. Mamy jesień, jest ta pora tych ciepłych sweterków, także jest tutaj ich kilka, jest marynarka, jest spódnica. Także no, ja już te ubrania przejrzałam, one mi się bardzo podobają, także zapraszam Was na oglądanie, zobaczcie, co wybrałam. Pierwsze rzeczy pokażę Wam w komplecie, bo tak też <laughs> były zaprezentowane na modelce. Bardzo mi się spodobał ten cały look i postanowiłam zamówić jedno i drugie. I muszę Wam powiedzieć, że jestem mega zaskoczona jakością tego. Spodziewałam się troszkę innego materiału, myślałam, że będzie taki bardziej lejący i że to będzie taki, wiecie, taki typowy wrap, że tak jakby kawałek materiału, który okręcacie dookoła siebie i zawiązujecie sobie na boku. A tutaj przyszło zdziwienie. Po pierwsze, materiał jest taki grubszy. Jest sztywny, czyli nie będzie go tak łatwo podwiewało. Ma super falbaneczkę, tak wygląda. Ma super falbankę dookoła, która zachodzi tak tutaj do góry i to nie jest żaden kawałek materiału, to ma po prostu od razu kształt spódnicy. Jest tutaj zameczek, dodatkowo macie taki pasek, który zawiązuje się na kokardkę z boku. Naprawdę materiał jest sztywny, ale taki bardzo fajny, bardzo przyjemny, taki konkretny. W tej stylizacji na ich stronie dziewczyna miała połączoną tą spódnicę z tym sweterkiem. On występuje w kilku kolorach, tam możecie go dostać w różnych odcieniach. Ja wybrałam taki raczej w chłodnym odcieniu beżu. Powiem Wam, że... Może schowam tą metkę. Powiem Wam, że jest bardzo fajny. Na pewno nie będzie gryzł, jest taki bardzo przyjemny. Będzie go można łatwo wkasać w tą spódnicę, żeby fajnie wyglądał. Naprawdę mi się podoba. Także przymierzamy. Tak wygląda ten zestaw. No ja jestem po prostu zakochana. Sweterek jest bardzo milutki. Fajne ma tutaj wykończenie rękawów. Nic nie gryzie. Nie jest za wysoki. Moja szyja jest całkiem krótka, <laughs> więc często te półgolfy robią mnie po prostu krótszą i mi nie pasują. Natomiast tutaj jest super. Nic nie gryzie, nie mam nic pod spodem, także nic mi tam nie przeszkadza. Włożony w tą spódniczkę wygląda bardzo fajnie. Z tyłu jest taki troszkę dłuższy, jest luźniejszy, to jest rozmiar uniwersalny, także będzie pasował na mniejsze rozmiary i na większe. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o tą spódniczkę, to to jest też rozmiar uniwersalny, ale ona jest idealna na mnie, czyli tak naprawdę jest to rozmiar taki XS.
S-ka też by w to weszła, bo troszeczkę tutaj luzu mam, ale nie za wiele. No MK, LK to nie ma mowy, więc to jest oznaczone na stronie jako rozmiar uniwersalny, ale z tym się nie da nic zrobić, żeby po prostu większa osoba w to weszła. Także tutaj jest jedyny problem, dlatego właśnie są te filmiki, żeby wszyscy mieli o tym świadomość, tak? Bardzo fajnie się w niej czuję, fajny jest ten materiał, taki grubszy. Zameczek tutaj na boku można sobie rozpiąć, także nie jest taka wciągana. Dodatkowo ten pasek, ale tak naprawdę powiem Wam, że ten pasek to można się go pozbyć, <laughs> jeżeli ktoś nie lubi, czy mu się nie podoba, można go sobie zawiązać na kokardkę. On nam tutaj daje taką troszeczkę wyższą talię, tak? Bo to jest właśnie tak jakby luźniejsze, ta część to jest ten pasek. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba, fajny teraz taki modny wzór, ciekawy na sezon jesienny. Według mnie jest naprawdę super. Następna rzecz. Mamy długi sweterek, który wygląda troszkę <laughs> śmiesznie przez tą dziurę na dole. W kolorze takiego ciepłego beżu, ale on ma dodatek złotej nitki, czyli jest jakby błyszczący. Ja uwielbiam takie kroje tych Batmanów, jakby takich luźniejszych swetrów, które będą dłuższe, z jednej strony jest krótki, z tyłu jest dłuższy i ten jest właśnie taki. Bardzo mi się spodobał na zdjęciach. Zaraz zobaczymy, jak wygląda na mnie. Piękny jest ten sweterek. Ma naprawdę piękny kolor, taki szampański odcień beżowego złota, beżu i złota. Mimo tego, że ma tą połyskującą nitkę, on się nie świeci za bardzo. Fajny krój takiego Batmana. Ja go akurat tutaj włożyłam, no, ale można go wyjąć. Tak wygląda. On sam w sobie ma przód dużo krótszy niż tył. Z tyłu mi tak trochę wisi. Ale fajnie to wygląda. Myślę, że na takie luźniejsze dni, ale tak naprawdę ten sweterek jest całkiem elegancki, także założycie go na różne okazje. Bardzo wygodny, też nic nie gryzie. Ładny, bardzo spokojny dekolt. Troszkę się bałam, że on właśnie może być taki, wiecie, taka choineczka przez tą świecącą nitkę, ale nie, nie jest taki. Także no, bardzo mi się podoba i wpisuje się w moje kanony pięknych sweterków w tym roku. <laughs> Tutaj kolejna rzecz, coś troszeczkę innego. Dlaczego innego? Bo jest to jasny, kremowy, bardzo mięciutki, bardzo milutki sweterek, który ma ściągacz troszeczkę wyższy nad dłonią. I słuchajcie, ma bardzo głęboki dekolt, który będzie można opuścić na jedno ramię, ale dlaczego jest troszeczkę inny? Bo z tyłu ma ściągacz. Możecie sobie ściągnąć. Przez to ten sweterek po prostu będzie miał inny kształt. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce, bo powiem Wam, że no nie no, jest po prostu taki mięciutki ten sweterek, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Zobaczmy, jak wygląda na mnie.
Piękny, bardzo ładny odcień takiej złamanej bieli. Jest tak mięciutki, <laughs> można go nosić na różne sposoby. To jest kolejny rozmiar uniwersalny. Jedyne co, problem może być taki, że rzeczywiście to Was może denerwować, to spadanie. On jest szerszy, będzie dobry i dla osób mniejszych ode mnie, takich jak ja, i większych. Jest luźny, też nic nie gryzie, jest tak mięciutki, jest tak fajny, przyjemny. I słuchajcie, co jest tutaj ciekawszego? To po pierwsze, że możecie go nosić albo tak, i on z tyłu też ma taki bardzo odważny, duży dekolt, albo możecie go nosić na drugi sposób, czyli możecie sobie opuścić jedno ramię. Może być taki bardziej romantyczny, fajny. I dodatkowo tutaj wisi mi sznurek. <laughs> Wisi dlatego, bo teraz nie jest ściągnięty, ale można go sobie ściągnąć i zawiązać. Troszkę zmienia kształt, wtedy odsłaniacie pupę. <laughs> Można, już polecałabym założyć jakąś koszulkę pod spód, albo jeżeli ktoś może chodzić bez biustonosza, albo po prostu jeżeli kogoś nie interesuje to, że mu akurat widać biustonosza, bo on tego generalnie nie widzi, dopóki się nie <laughs> odwróci. I powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Teraz troszkę go tutaj ściągnęło, więc czuję, że nie będzie spadał. Jak jest ściągnięta ta guma z tyłu, to nie będzie mi spadał z ramion. Bardzo fajny, naprawdę bardzo fajny. Troszkę się obawiałam, jak go zamawiałam, że będzie za duży. Natomiast nie jest i bardzo mi się podoba. Taki milutki, przyjemniutki. Ja wiem, już dzisiaj spędzam dzień. Kolejny sweterek, znowu ze złotą nitką. Połączenie szarego, białego i tutaj złotych paseczków, które są błyszczące. Długi rękaw, kolejny w takim trapezowym kształcie. Bardzo fajnie to wyglądało na zdjęciach. Cieniutki jest, nawet bym powiedziała, że taki troszkę przezroczysty. Do jakichś leginsów czy do cienkich czarnych spodni będzie jak znalazł. Także mierzymy. Zbliża się sezon świąteczny i dla tych, którzy na przykład nie przepadają za swetrami takimi typowo świątecznymi, typu z bombkami, z reniferami, to myślę, że ten sweterek będzie <laughs> idealnym wyborem. Przez tą błyszczącą nitkę. <laughs> Powiem Wam, że jest fajny, fajnie wygląda. Bardzo tak elegancko. Ma śmieszny krój, bo jest trapezowy. Ma troszeczkę ten środek taki w trójkąt zwisający. Jedno ramię troszkę bardziej opada i to może być dla niektórych odrobinkę gryzące, no bo wiecie, te błyszczące nitki są takie sztywniejsze po prostu i to rzeczywiście czuć. Powiem Wam, że wygląda ciekawie. Nie jest taki zwykły, nie jest monotonny przez te różne paski. I co najważniejsze, naprawdę musicie mi uwierzyć, że mi dużo golfów skraca szyję, a ten mam wrażenie, że tego nie robi i też nie gryzie i jej nie ściska tak bardzo, bo niektóre są takie, że wiecie, że po prostu są niekomfortowe, a ten jest bardzo wygodny. Długi rękaw, można sobie Podwinąć, będzie się trzymał. Z tyłu też jest tak samo wycięty w trapez. Do jakichś czarnych leginsów, do jakiejś spódniczki. Założycie go nawet do pracy, do szkoły. Bardzo fajny. No i właśnie będzie taki w sam raz na ten sezon swetrów świątecznych. Następną rzeczą jest marynarka w przepięknym kolorze takiego pudrowego różu. No, jest po prostu cudowna. Bardzo fajnie skrojona. To są te marynarki w stylu marynarek Balmain, czyli tych, wiecie, które kosztują 1500 funtów. Ale ostatnio byłam w sklepie i widziałam. Piękne są, naprawdę są piękne te oryginalne, ale ta jest równie piękna. Bardzo fajnie wykończona, piękny jest ten kolor, idealna do białych koszulek. Ja wzięłam w rozmiarze XS, ma tutaj guziczki złote też na rękawach. No jest super, jest bardzo elegancka, bardzo mi się podoba. Bardzo ładna, bardzo elegancka marynarka, fajny kolor, fajnie skrojona. Materiał jest grubszy, powiedziałabym. Bardzo fajnie się układa. Podoba mi się to, że tutaj ma też taki <laughs> rozporek jakby otwarte. Fajne te klapy, ładne złote guziczki, które możecie zapiąć, rozpiąć, zależy kto jak woli. Ja założyłam do tego białą koszulę, taką bardziej elegancką, co czyni właśnie cały look bardziej oficjalnym, ale oczywiście zależy, możecie założyć też zwykły t-shirt pod spód i też na pewno będzie pasował. Powiedziałabym, że biały będzie lepiej wyglądał pod ten kolor marynarki. Naprawdę mi się bardzo podoba. Dodatkowo ma tutaj też guziczki, taki detal dekoracyjny i oczywiście są kieszenie, także można włożyć sobie chusteczkę, <laughs> bo dzisiejsze telefony do takiej małej kieszeni nie wejdą. Ale ta kieszeń jest fajna, jest dobry rozmiar, bo kiedyś te ich rozmiary były na mnie po prostu za duże. Uniwersalne to były za duże, eski również były za obszerne, a ta tak dobrze się w niej czuje, tak fajnie, że jest odpowiednia. Tutaj ma dodatkowo poduszki, ale one nie są też za duże, trzymają po prostu fason i nadają nam ładnego kształtu. Z tyłu szukam, czy ma rozporek, ale nie ma. Jest taliowany, jest ładnie wykrojony, naprawdę ja jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba. I kolejna rzecz to jest coś, czego się troszkę obawiam. To jest taka sukienka marynarkowa. Mam jedną taką podobną w swojej szafie, ale to jest, zobaczcie, jaki to jest materiał. Widzicie? Taka bukla. Jest bardzo ciężka, jest taka bardzo konkretna. Wykończona jest takim poszarpanym materiałem tutaj wszędzie dookoła. Na rękawach również, na dole również. Obawiam się, że może troszkę jak taka śnieżynka wyglądać. Tego ma złote guziczki, tylko że troszkę się z niej właśnie sypie, bo położyłam ją wcześniej na białej bluzce i ta bluzka do Biedna jest. Także zaraz zobaczymy, jak to wygląda na mnie, bo jestem bardzo ciekawa. Przymierzamy. Tak wygląda sukienka. Jest całkiem krótka, ale myślę, że jest akceptowalna. Jest bardzo taka wygodna, troszeczkę jest na mnie za duża, troszkę te rękawy są na mnie za szerokie, tutaj jest troszkę za duża i rozjeżdża mi się właśnie w tym miejscu. I mimo tego, że ma tutaj guziczek, to ten guziczek mi się rozpina. Ten materiał jest taki jakby śliski i tutaj w tych miejscach, gdzie zachodzi jeden na drugi, to on się po prostu ześlizguje. Szkoda, że tutaj jeszcze jakby była dziurka dodatkowo. Myślę, że to u krawcowej można by było dorobić, żeby ten guzik jednak ją trzymał, to wtedy po prostu ta siła ciężkości będzie jakoś lepiej się trzymała, a tak no to troszkę mnie spłaszcza, nie powiem. Materiał jest taki gruby, jest delikatnie taliowana. Myślałam o tym, żeby dodać jej paseczek, natomiast słuchajcie, nie mam takiego odpowiedniego paseczka i jedyny, który mogę <laughs> użyć, to jest taki czarny. Ale dlaczego jest nieodpowiedni? Dlatego, bo to jest pasek na biodra, nie na talię i po prostu nie mam tylu dziurek tutaj. Ale mogę go tak zaczepić, żeby Wam po prostu pokazać, jak może zmienić pasek taką sukienkę, która jest troszkę za duża. On będzie się też właśnie rozjeżdżał, ale mimo wszystko Wam pokażę. Zobaczcie, tak wygląda z paskiem. Już ma troszkę lepszy kształt. Myślę, że nie jest zła. Na przykład na jakiś Christmas party byłaby idealna. <laughs> Będzie bardzo ciepła. Myślę, że na upartego można by było ją też nosić jako taki płaszczyk po prostu rozpięta, albo taką wierzchnią warstwę, a nie sukienkę. Tak wygląda. To już wszystkie rzeczy, które chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmie. Tak jak mówiłam, ja Varleskę znam i bardzo lubię od dawna. Ta bluzka, którą mam na sobie, też jest z Varleski, także ja Wam serdecznie polecam zajrzeć na ich stronę, zobaczyć. Oni mają bardzo dużo rzeczy, duży wybór, ubrania występują w różnych kolorach, także na pewno każdy znajdzie tam coś dla siebie. Ceny też są ok. Z tego haulu tak naprawdę wszystko jest fajne, oprócz chyba tej sukienki, bo jest na mnie troszkę za duża i jest taka ciężka, troszkę jej może nie czuję, ale sweterki są naprawdę milutkie, nic nie gryzie, bardzo ładne, także ja jestem bardzo zadowolona z tych wyborów. Oczywiście wszystkie linki do tych rzeczy znajdziecie w opisie pod tym filmem, one wszystkie są dostępne, bo to znaczy powinny być dostępne, tak, bo prawda jest taka, że te polskie firmy bardzo szybko wyprzedają swój asortyment i czasami ciężko jest to dostać, ale chodzi mi o to, że to jest z tych najnowszych kolekcji. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i moje wybory, które Wam pokazałam. Dajcie znać, co szczególnie wpadło Wam w oko. I bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Pa, pa!